W tamtym roku po raz pierwszy jako firma Gawronify przekroczyliśmy trzysta tysięcy złotych sprzedaży w jednym miesiącu. Przy tak dynamicznym rozwoju popełniłem masę błędów i wyciągnąłem z tego dużo lekcji, z którymi podzieliłem się z moimi wewnętrznymi klientami, z których każdy na rozmowę, którą zaraz będziecie mogli obejrzeć, generuje ponad sto tysięcy złotych, sprzedając swoje oferty high-ticket online. Zapraszam Cię teraz do obejrzenia urywka z tej rozmowy.
My mieliśmy podobne case'y, właśnie dwa, na którymi ostatnio bardzo mocno pracowaliśmy. Ja to też pisałem właśnie Jakubowi, że jak skalujecie, no to ja kiedyś myślałem, że okej, skalowanie to dam sobie większy budżet, wrzucę więcej closerów, więcej tego, będzie, będzie git. Potem się nauczyłem, że nie robi się tak, że po prostu jak jest dużo problemów, to się wrzuca więcej ciał na, na te problemy, które powstały. Trzeba zoptymalizować wszystko tak, żeby na przykład z jak najmniejszą ilością C S M obsługiwać jak najwięcej klientów, czy z jak najmniejszą ilością sprzedawców generować jak najwięcej profitu. I w ten sposób działać, żeby jak najmniej, jak najmniej do tego systemu wkładać lub tyle samo wkładać i wyciągać jak najwięcej. Ja następnie rozmawiałem, miałem jeden na jeden z, z C S M-em, e, swoim właśnie, właśnie Marcinem. Dołożenie tych jeden na jeden regularnych z takimi kluczowymi osobami w zespole co tydzień było też no, mega kluczowe, bo ja nie widziałem paru rzeczy na przykład. Marcin miał teraz pod sobą trzydziestu klientów, ja myślałem, że cap ma na czterdziestu. Nie uzupełniał admina ostatnio, czyli rzeczy w ClickUpie, nagrań rozmowy z klientami, nie dawał notatek do tego, tam parę, parę rzeczy było. No i sobie myślałem po prostu, że no po prostu go nie robił, bo się okazało, że nie robił tego, bo nie miał czasu, bo był pełen zapakowany i miałem takie, okej, on ma teraz trzydziestu klientów i ma pełen kanał zapełniony, no to raczej powinno tak wyglądać, powinno to wyglądać tak, że czterdziestu klientów minimum będzie w stanie obsłużyć u nas jeden C S M. No to zaczęliśmy bardzo mocno pracować nad tym, żeby zastanowić się, co możemy zrobić, żeby zwiększyć cap na C S M, żeby pracować jak najmniej, mieć takie same efekty u tych klientów i po prostu mieć dużo większą przepustowość na jednym C S M-ie. Miana?
Ja wiem, że powinnam to robić wcześniej, ale moi setterzy coś se tam robili, ja też tam niektóre reklamy chodziły, nie chodziły, ale teraz weszłam jakby mm, na nowo nam te fajnie reklamy zaczęły wchodzić i tak trochę jest mało umaw- spotkań, nie?
Wow. No.
Mam dwóch osiemnastolatków, bardzo młodych, <laughs> chłopaki, wiem, że tam do matury się przygotowują, ale chciałabym ich, wiesz, widzę, że trochę się rozluźnili i zastanawiam się, czy to jest możliwe, żeby jak nie wdrożyłeś pewnej dyscypliny od początku, żeby wdrożyć to później, czy po prostu trzeba myśleć, że kogoś nowego.
Tak. Ja bym od razu nowych ludzi dawał, w sensie jest takie powiedzenie, które daje Hormozi, że to, co widzisz od, nie będę jak to mówił, jakiś tam pracownicy, to, co widzisz od Suzy obecnie, to jest najlepsze, co Suzy jest w stanie dać i to po prostu nie będzie, nie będzie lepsze.
Mhm.
I to często, wiesz, na przykład masz jakieś nawyki, na przykład na snowboardzie jeździłeś, że się nauczyłaś jeździć, czy cokolwiek, że się nauczyłaś oddychać i potem masz te nawyki złe, nie?
Mhm.
To tak samo jest z ludźmi, zaraz zauważyłem. No i szczególnie ja miałem ten sam problem, bo ja byłem naprawdę bardzo dużym people pleaserem, nadal jestem i miałem przez to duży problem z zarządzaniem sales teamem, no bo zbyt, zbyt miękki byłem tych ludzi. No to spowodowało, że jak już się kręciłem właśnie, dałem im wejść na mnie i potem po prostu nie było się w stanie z tego wyjść, nie? Dużo łatwiej jest po prostu ich wywalić.
Od początku.
raz poprawnie wdrożyć tę osobę. To jest bardzo proste, nie? No po prostu zawsze taki sam schemat są jak z setterami głównie, że jak, znaczy z każdym pracownikiem, nie? Jak masz pierwszą rozmowę z nim robisz, mówisz, słuchaj, to są K P I, które byś na tamten tydzień, nie udało się ich osiągnąć, czemu nam się nie udało tego osiągnąć?
Mhm. Mhm.
Słuchaj, w tym tygodniu to zrobię, żeby to poprawić, zrobię to, to, to i to. Okej. Spotykasz się za tydzień, znowu ten sam problem, mówisz to samo, potem za kolejny tydzień, nadal nie wdrożyli feedbacku, po prostu ich zwalniasz. Co zajmuje najwięcej czasu? Zacząłem sobie robić z ludźmi call jeden na jeden. Często przez to przychodzi, okej, po co robić te call jeden na jeden? One tak z reguły co tydzień robili z klientami, no to wiecie, cap będzie bardzo, bardzo, bardzo mała tych klientów.
Mhm.
E, No byli tam ludzie, żeby po prostu, żeby, e, powiedzieć im, co mają zrobić dalej, powiedzieć na ich pytanie i problemy, po prostu ich wesprzeć. Ja miałem takie, dlaczego po prostu nie wysyłaliście na rozmowy grupowe, które mieli? A, no w sumie nie wiem. I wszystkie osoby, które miały weekly call jeden na jeden, potem nie przychodziły na rozmowy grupowe. I teraz zrobiliśmy z C S M-ami tak, że e, oni nawet się śmiała dzisiaj, e, Maria nam to wprowadziła, e, zajebisty pomysł miała. Ona nawet nie mówi, że może chodzić na dwie rozmowy w ciągu tygodnia, tylko po prostu musisz obowiązkowo na każdej rozmowie być, to jest po prostu maskę, więc za każdym razem musisz potwierdzić na, na Slacku, że byłeś na tej rozmowie. Teraz tak właśnie Maria robi i się śmialiśmy z teamem, że za każde odbycie spotkania grupowego będzie dostawali gawronify coiny i potem będą <laughs> mieli te gawronify coiny na coś.
Mhm.
Ale to jest na razie taki, taki luźny, luźny pomysł.
A teraz
Na samym początku też pojawiło nam się właśnie tak Mara o tym mówiła, że miała problem z tymi oczekiwania-, oczekiwaniami u klientów i też ogarnianiem tego całego bajzlu. No my ostatnio właśnie jak zastanawialiśmy się nad tematem, mm, jak zmniejszyć ilość pracy na, na C S M A, to bardzo duża część tego wszystkiego skłaniała się do oczekiwań i odpowiedzialności po stronie klienta. No my teraz ten buy zaczęliśmy mierzyć w inny sposób niż wcześniej. Kiedyś to mierzyliśmy tylko i wyłącznie po odpowiedziach klienta, teraz go mierzymy po trzech rzeczach, które robią klienci, którzy mają sukcesy. Numer jeden to jest uzupełnianie arkusza śledzenia danych, dwa to jest chodzenie na warsztaty grupowe i trzecie to jest posiadanie odpowiedzialności na sobie za ten proces. No i teraz jak to mierzyć w ten sposób, no to zaczęliśmy robić rzeczy, które z automatu dają, przenoszą tę odpowiedzialność na klienta w stu procentach i robimy wszystko, żeby to klient miał na sobie tą odpowiedzialność. Wtedy dużo łatwiej się go prowadzi i dużo mniej pracy wymaga. Kiedyś miałem C S M Connectora, e, to Cole nazywał u siebie, ma C S M Coachów i C S M Connectorów i to był Karol, ale potem zapomniałem w ogóle o tym pomyśle, żeby wdrożyć.
Ja już zapomniałeś o Karolu.
Nie no, Karol, Karol tam ciśnie i
Karol, super, temat mi ogarnie.
no widzisz, e, teraz swój program będzie launchował od automatyzacji A I w takich rzeczy. No ale wracając do tego, to właśnie o konektorach zapomniałem. Jak, do czego ty byś wykorzystujesz do konektorów?
U mnie konektor do czego wykorzystuję, to teraz tak jednego konektora wykorzystuję do swoich rzeczy personalnych również, nie? Do swoich rzeczy personalnych, czyli filtrowanie maila, faktury miesięczne, czyli po prostu jako mój asystent, nie?
Hmm.
Jako mój asystent i konektora ja wykorzystuję do rzeczy, którymi powinien się zajmować main C S M, bo zjada mu to czas, czyli na przykład takie pierdoły jak nagrywanie feedbacków odnośnie tego, czy strona jest ładna i przepuszczenie kogoś do dalszego etapu, nagrywanie feedbacków sklepów, nagrywanie feedbacków stron, kontakt z montażystą i pisanie rolek dla nich, nie? Bo stworzyliśmy całego czata G P T pod pisanie rolek dla podopiecznych, gdzie wklejamy notatki z rozmowy, gdzie tworzymy razem z nimi całą ofertę i następnie czat wypluwa rolki, następnie C S M Connector te rolki sprawdza, daję do akceptu do main C S M-a i trafiają do klienta do nagrań, nie?
To co C S M główny robi w takim razie, jak C S M ten koniec?
C S M, to co robi główny C S M, na bieżąco odpow- C S M główny ma fokus na swoich, na swoich klientach, którzy już mają efekty i na przykład potrzebują pomocy z klientami, nie? Czyli na przykład e, zoptymalizowanie kampanii, odbywanie rozmów dalszych, czyli na przykład e, rozmowy, gdzie odpalamy kampanię, rozmowy, gdzie układamy oferty. U nas jakby tych rozmów jest sporo, bo my rozmów perfekcji oferty e, odbywamy między trzy a pięć dziennie.
Nie widziałem sensu w ustawianiu oczekiwań poprawnych wtedy. No i to był ten moment, gdzie założyłem, że były problemy z, no właśnie, miałem takiego mindfucka, nie? Bo mnie ci klienci mieli rezultaty, oni, oni tak nie byli us-, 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 usatysfakcjonowani. Wtedy zrozumiałem, że oprócz samych efektów jest jeszcze experience, który, który oni mają. Jeśli ten experience będzie niski, nie będą niezadowoleni. Bo no wtedy zrozumiałem, że, że te expectations po prostu były źle ustawiane. No to zacząłem to po stronie sales teamu naprawiać. No i tam bardzo ciężko było to, to ogarnąć, żeby jednocześnie mieć dobre oczekiwania, żeby to dobrze sprzedawać. No ale potem odkryłem, że miałem dwóch closerów, którzy, tylko dwóch closerów, którzy jak zawsze sprzedawali, przynosili tych złych klientów, którzy albo dawali refundy, mieli złe oczekiwania, totalne złe oczekiwania, ustawiali tych potencjalnych klientów, masę problemów z tym mieliśmy. I to, to nie była ich wina, to była moja wina, dlatego że ja nie robiłem quality checku i pracy i nie pracowałem z nim jeden na jeden nad tym. Po prostu ich rzuciłem, powiedziałem róbcie i to było najgorsze.
To
Na, na samym starcie, jak rozmawiałem z Brianem o tym szczególnie, bo to właśnie tak, tak po nim to przeszło, to quality checkowanie mega, to miałem inne wyobrażenie do tego, ile jest wymaganej pracy do, do robienia quality checku. Bo to jest wiesz, ten moment, gdzie zrobisz sobie pierwszych closerów, masz pierwszych C S M-ów, wkładasz ich do systemu, masz takie żmudne poczucie, że ej, w sumie to co ja mam robić? Robią robotę, domykają deale, obsługują klientów, to co ja mam robić?